Witajcie, kryptomaniacy, dzisiaj szybko, bo mamy dużo do wytłumaczenia. E, Dlaczego Chainlink idzie w górę? Przecież nie wygrał tak jak S R P żadnego tutaj, e, żadnej walki z S E C, a mimo wszystko e, wali tutaj nam elegancko Chainlink dwadzieścia procent bodajże w jeden dzień. I mimo to nadal jest tani. Dlaczego? Co jest ważnego, co ważnego Chainlink zrobił? No więc Chainlink to jest taki protokół, który rozwiązuje najważniejsze problemy, jakie mamy w krypto, głównie w DeFi. Jak były problemy DeFi z Oracles, że nie można było żadnych danych przesyłać na protokoły, to właśnie Chainlink rozwiązał nam ten problem i dzięki temu wszystkie inne protokoły na świecie praktycznie używają Chainlinka i ich, jego Oracle, żeby, i ufają im, żeby przesyłały te dane, czy to do rynków finansowych, protokołów pożyczkowych jak Aave, czy to do D E X-ów, czy do wszelakich różnych aplikacji DeFi. A teraz Chainlink zrobił coś niesamowicie ważnego, coś niesamowicie dużego na skalę taką jak właśnie rozwiązanie problemu Oracles. Jest to protokół C C I P, Cross-Chain Interoperability Protocol, który, uwaga, umożliwi nam właśnie przesyłanie tokenów pomiędzy blockchainami, pomiędzy protokołami bez konieczności używania mostów. Wiemy, że mosty to był problem, coś sam, na, największym dowodem tego jest ostatni upadek multichain, gdzie no, ta technologia po prostu nie działa. Pełno haków, pełno kradzieży, multichain pewnie wzięli sobie tą kasę do kieszeni, e, ponieważ jak działają mosty, to zamykamy swoje tokeny w jakimś tam małym mościku, który nam mówi, że nam te tokeny będzie bezpiecznie trzymał, a mintował nam te tokeny na, na blockchainie, powiedzmy, którym tam chcieliśmy przejść, czy na Optimizmie, czy na Polygonie. I jeżeli był jakiś problem tego mostu, że te tokeny nasze oryginalne, czy to były zhakowane, czy drużyna sobie zabrała, to automatycznie wartość tego tokenu zmintowanego no nie jest już tyle, nie jest już warta tyle, ile mm, nasza oryginalna zdeponowana wartość, no bo tej wartości zdeponowanej już nie ma, czyli ten token jest warty zero. Chainlink przez C C I P rozwiązuje ten problem. Oprócz tego przez międzyprotokołowe przesyłanie informacji oni uproszczą nam wgląd na layer jeden, layer dwa, layer trzy na różnych protokołach. Będzie tego tak dużo, że już no, samo przeglądanie, gdzie na przykład najwięcej nam płacą, płacą za, za na przykład deponowanie dolarów U S D C, samo to, przeglądanie przez dwadzieścia protokołów po trzy, po trzy layer dwa, jeden, dwa, trzy, cztery, to już będzie duże zadanie, duży problem w tym momencie, a C C I P nam to uprości, że w każdym takim frontendzie, czy to Aave, czy to D E X-ie, będzie można od razu zobaczyć, gdzie jest najlepszy procent i szybko tam wrzucić. Więc to jest przyszłość DeFi. Ta, to DeFi będzie prostsze, będzie bezpieczniejsze i naprawdę jest to rewolucy-, rewolucyjne rozwiązanie. On tu nam pokazuje, że ile haki były, ile było zamkniętych tych protokołów.
To pokazuje zniszczony most, że te mosty nie działają. Więc dlatego Chainlink, bo ten taki hype na to rozwiązanie teraz się teraz się właśnie włączył, pojawił nam. Więc no, wydaje mi się, że to jest jedno z najważniejszych momentów dla Chainlinka, bo jeżeli oni to zrobią dobrze, a ufając im, że zrobili to dobrze, że zrobi, ufam im, że zrobią to dobrze, tak jak zrobili i rozwiązali problem z Oracles, no to Chainlink ma przed sobą bardzo ciekawą tutaj pozycję, jeśli chodzi o nowy rynek byka. Ale czy Chainlink jest to jedynym rozwiązaniem no, pozbycia się tych mostów? Nie. Jest jeszcze jeden protokół, który się tym zajmuje. I to jest Layer Zero. Co ciekawe, Layer Zero działa już przed Chainlinkiem. Na Layer Zero są już budowane takie protokoły jak Radiant i dużo nowych protokołów na Arbitrum. Więc Layer Zero, nasze nowe DeFi również tutaj właśnie przez taki cross-chain messaging system już dawno pokazał. I teraz mamy tych dwóch głównych graczy. Layer Zero już troszkę sobie tutaj szacunku wypracował, ale wydaje mi się, że oba protokoły będą domina-, dominujące tutaj, jeśli chodzi o operacyjność między blockchainami. Chainlink ma tyle taką przewagę, że ma bardzo dobrze znane, do-, jest bardzo dobrze znany, jest już zintegrowany z większą ilością, ze wszystkimi w sumie aplikacjami DeFi, stąd takie, takie wielkie proto-, protokoły jak Aave już powoli ten, tę technologię implementują. No ale Layer Zero, jeśli chodzi o te nowe protokoły jak Arbitrum, jak teraz Fantom, bo Fantom też przeszedł na Layer Zero, już też, też są używane. Że te dwa rozwiązania są teraz dominujące. Co ciekawe, o ile, o ile Chainlinka, o ile Chainlinka możemy kupić i spróbować coś zarobić na jego ruchu, to Layer Zero nadal można po prostu bawić się w ich aplikacjach, przesyłać tokeny z jednego blockchaina na drugi przez Stargate Finance i inne takie rzeczy. Zresztą pokazaliśmy, pokazywaliśmy Wam na Twitterze, na przykład możecie sobie wejść, em, poszukać Layer Zero i tam będą instrukcje, jak dostać airdrop. Bo wcześniej podaliśmy Wam datę, że niby był jakiś tam snapshot, ale nie było snapshotu. Także Layer Zero, uwaga, można dostać za darmo. Jedyne co trzeba, to używać aplikacji na Layer Zero, takich jak Radiant Capital, używać Stargate Finance, przenosić tokeny cały czas na kilku portfelach. Nie wiem, zróbcie sobie dwa tysiące złotych, trzy tysiące złotych, cztery tysiące złotych w dolarach po przenoście z jednego portfela, później do scentralizowanej giełdy, przenieście do drugiego portfela, poróbcie to znowu, no bo ten airdrop tego tokenu Layer Zero, no naprawdę Zero, naprawdę już jest, już jest w kodzie. Już ten token jest w kodzie, także oni tylko zdecydują się, kiedy ten airdrop zrobi, pewnie to będzie pod koniec tego roku, może początek przyszłego, nieważne. Im później, tym lepiej, bo możemy coraz więcej, coraz więcej takich transakcji tutaj sobie zrobić. Jeśli chcecie zobaczyć, jak wasz portfel sobie się porównuje między mm, innymi portfelami na świecie, to na Dune Analytics jest coś takiego, zaraz wam pokażę. Ok, nie pokażę wam, bo jak wchodzę na stronę, to się nie pojawia, nie wiem czemu. Jakiś błąd, także z komórki nie działa. No mniejsza z tym. Ale jak wejdziecie sobie na dune kropka com, dune kropka com, to tam macie opcję dashboarda sobie bierzecie, czyli panel, panel Layer Zero i tam pokazują wam ten adresy portfeli, które mają największe prawdopodobieństwo dostania takiego zrzutu tokenu zero. Biorąc pod uwagę warunki Arbitrum, tam kilku innych protokołów, jakie były. No i możecie wkleić sobie swój portfel i zobaczyć, jakie macie szanse. No, tam chodzi o to, żeby, żeby używać tego, używać protokołów, które są budowane w technologii Layer Zero, żeby właśnie transferować odpowiednią ilość, powiedzmy tysiąca dolarów i żeby być aktywnym tak co parę dni co najmniej, a co najmniej raz w tygodniu na tych, na tych protokołach właśnie swoim portfelem, a najlepiej kilkoma, kilkoma portfelami. Ten zrzut naprawdę może zmienić wasze życie przy praktycznie zerowej inwestycji. Wiadomo, troszkę musicie pieniędzy nazbierać, żeby te zrzuty porobić, tam małe koszty są transferowania tych tokenów, ale według mnie jest jak najbardziej warto. To są dwa tokeny, które rozwiązują w tym momencie najważniejszy problem w DeFi. Całe przyszłe DeFi, co udowadnia nam tutaj Radiant Capital i udowadnia nam Aave, przechodząc na C C I, ten właśnie protokół e, Chainlinka, żeby nie, nie zepsuć tutaj, to się chyba C C I P nazywał, tak? Tak, C C I P. E, w ogóle Chainlink God sobie tutaj śledźcie na Twitterze, on bardzo mądre rzeczy z Chainlinka wysyła. No Chainlink to jest bardzo znana, bardzo mocno powiązana ze wszystkimi protokołami marka, także ich rozwiązanie będzie też używane. Chainlink jest w miliardach, ale to jeśli chodzi o to, co robią i jakie problemy rozwiązują, wydaje mi się, że powin-, powinien ten token i tak być wyżej. Jeśli zobaczycie tutaj na cenę Chainlinka, zobaczymy sobie na wykres. Jak tutaj zobaczymy sobie Chainlinka wykres, to mamy ten wystrzał.
Mm, ale popatrzcie, gdzie jesteśmy. Jaka potężna jest tutaj konsolidacja. To jest ponadroczna konsolidacja od maja chyba. Od maja, czyli od, od, od tego upadku Luny aż do teraz. A im dłuższa jest taka konsolidacja, im długi taki, mm, taka cena nie rusza się praktycznie nigdzie, tylko siedzi w takim małym, małym zakresie cen, e, w takim właśnie małym tuneliku, tym później będzie większa eksplozja taki, takiego, takiego właśnie tokenu, takiego, mm, takiego, takiej, takiej akcji, czy cokolwiek to jest, jeśli chodzi o analizę techniczną. Im dłużej w tunelu, tym silniej się ładuje taki, taka, taka, taki, taka cena i później więcej eksploduje, więc wydaje mi się, że spokojnie możemy do tego, do tego resistance na osiemnastu dotrzeć już, już na początku przyszłego roku, mi się wydaje, jeżeli to wszystko będzie fajnie zaplanowane.